Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Kiedy rozmawiamy o portfelach Polaków, rzeczywiście najważniejszą kwestią jest zwrócenie uwagi na absolutnie antyspołeczną politykę klimatyczną Unii Europejskiej, bo kiedy Zjednoczona Prawica dla zdecydowanej większości Polaków, dla milionów Polaków obniża podatki, to Unia Europejska w swojej polityce klimatycznej nakłada na produkowane w Polsce energię elektryczną i ciepło gigantyczny parapodatek w postaci tzw. unijnego systemu handlu emisjami. Szanowni Państwo, od stycznia 2022 roku czekają Polaków podwyżki 20-30% energia elektryczna, 20-30%, a nawet 40% w niektórych samorządach ciepło. To jest wina polityki unijnej, a pamiętajmy, że tą twarzą tej polityki unijnej jest nie kto inny jak przedstawicielka partii, której szefem jest Donald Tusk, Europejskiej Partii Ludowej, Niemka, pani szefowa Komisji Europejskiej. Abyśmy rzeczywiście chronili portfele Polaków, konieczna jest rewizja polityki klimatycznej i zdecydowane odcięcie się od tych antyspołecznych polityki Timmermansa, Europejskiej Partii Ludowej i Donalda Tuska.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pani poseł.